Tego wzoru nie ma w karcie wzoru na maturze. Tworzę całą serię filmików, w której zobaczysz wszystkie wzory, których nie znajdziesz w karcie wzorów na maturze. A to jest pierwszy z nich. Więc jeśli chcesz się dowiedzieć, jakich wzorów nie znajdziesz w karcie wzorów, to kliknij follow i lecimy z dzisiejszym tematem. Na maturze często pojawia się sześcian, czyli taka figura geometryczna, która składa się z sześciu kwadratów. No wiecie, taka kostka Rubika. I ten sześcian ma przekątną, która jest oznaczona literką D. Jeśli bok sześcianu oznaczymy literką A, to wzór na przekątną sześcianu to D równa się A pierwiastka z 3. I teraz zróbmy od razu przykład zastosowania takiego zadania. Oto zadanie maturalne, w którym ten wzór bardzo może się przydać. Przekątna sześcianu ma długość 4 pierwiastki z 3. Pole powierzchni tego sześcianu jest równe. Z treści polecenia oznaczamy sobie, że przekątna sześcianu to D równa się 4 pierwiastki z 3. Teraz stosując wzór na przekątną sześcianu, za D podstawiamy A pierwiastków z 3. Zaś to, co po prawej stronie, sobie przepisujemy. Teraz chcemy znaleźć długość boku A tego sześcianu, więc dzielimy sobie wszystko obustronnie przez pierwiastek z 3, co nam daje wynik A równe 4. Teraz stosujemy wzór na pole powierzchni całkowitej sześcianu, którego swoją drogą również nie ma w karcie wzorów. Przepisujemy sobie więc ten wzór do naszego zadania. Następnie obliczone wcześniej A wstawiamy do wzoru na pole całkowite. Więc pole całkowite to będzie 6 razy 4 podniesione do kwadratu. Teraz pamiętajcie o kolejności wykonywania działań. Najpierw podnosimy czwórkę do kwadratu. 4 do kwadratu to 16, więc pole całkowite to 6 razy 16, co nam daje wynik 96. I taką odpowiedź zaznaczamy sobie na maturce. Nie zapomnij zostawić follow, jeśli chcesz poznać więcej tego typu wzorów.